Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speed San Andreas. Szczerze nie wiem, który to już jest odcinek, ale to już jest 100 któryś, jeśli dobrze liczyć. Oprócz Max Tune i oprócz live'ów i temu podobne, to jest 100 któryś odcinek. Potraktujcie ten odcinek taki stricte podsumowujący, co się zmieniło przez te 5 lat na NFS:SA, ok? To będzie taki luźny dość odcinek, na spokojnie podsumuję w sumie, co się zmieniło przez te 5 lat, co dodali i tak dalej, ok? Więc w sumie na wstępie to chciałbym podziękować, że na ostatnim filmiku, który wrzuciłem, czyli to jest Iceberg Need for Speed San Andreas, jest 600 wyświetleń plus 35 lajków w górę, więc wow, dzięki, dzięki serdeczne. Troszkę się pomęczyłem z tym filmikiem, ale myślę, że warto było, że dużo dostałem właśnie feedbacku, że ogólnie film się bardzo podoba, ale właśnie troszkę ten iceberg jest taki nieaktualny, wiecie, nieaktualny. No tak jak powiedziałem, stworzyłem go w 2020, więc mam już 5 lat, a przez te 5 lat na pewno dużo rzeczy się też zdarzyło, kiedy byłem niedostępny na serwerze, więc myślę, że możemy też stworzyć jakiegoś nowego, świeżego iceberga, więc jeśli macie pomysł, nie ma problemu, możemy ułożyć na nowo iceberga, takiego już świeżego, ale okej. Dobra, w tle tutaj widzicie bardzo ciekawy samochód, jakim jest Dukes. Dukes GTA 4, jest to unikat w klasie Muscle Car. Co mogę o nim powiedzieć? Nie było z tego Dukesa żadnego chyba odcinka, ani Max Tune, ani nic, bo dopiero w sumie robię Max Tune powoli. Tego skurczybyka, powiem wam szczerze, że nie przepadam za nim, nawet jak mam 0.3.0 setup teraz, on ciągle driftuje, ciągle wpada w nadsterowność. Musiałem trochę w dyno dać ciśnienie opon na przyczepność i już troszkę się polepszyło. Co się na pewno zmieniło, to przez te 5 lat mamy nowe serie prób. Bo jak pamiętacie, pierwsze serie prób wchodziły w 2019, czyli to jeszcze był ten etap, co grałem. Tak, pierwszy, drugi i trzeci, chyba czwarty. Tak, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty chyba dodali wtedy. Tego Moonbeama już nie było wtedy. Przestałem grać i popatrzcie.
Tak, jest bardzo sporo, bardzo, bardzo sporo serii prób do zrobienia teraz. Te dwa ostatnie to są coming soon, więc niedługo, za niedługo wejdą na serwer, fajnie. Nie ukrywam, ale już 15 dni gram tu na NFSA i niektóre serie prób <laughs> spróbowałem oraz niektóre ukończyłem, jak na przykład Points Challenge Set Number 2, Elegy nie, Points Challenge Set Number 3 nie próbowałem, ale na przykład tutaj Points Challenge Set 6 próbowałem, udało się. O, to jest bardzo fajne, bo to nawiązuje do Need for Speed'a Most Wanted. Tutaj mamy Lexusa IS-200 Taza, tutaj mamy Victora Supra MK4, a tutaj Webstera niby Banshee, ale to jest Corvetta C6, tak jakby, na wzór. I to są naprawdę bardzo fajne rzeczy. Powiem wam szczerze, nie są wcale takie ciężkie, ale mam jedno zasadnicze kurde pytanie. Które to jest? To nie to? To nie to. Chodzi mi o to. Points Challenge Set Number 1. Kto to robił? Życzę ci, żeby twoja poduszka zawsze była gorąca, jak idziesz spać. Powiem tak, tego cholerstwa nie da się totalnie zrobić. Któregoś dnia poświęciłem na to półtorej godziny. Półtorej godziny męczyłem się z tym. Nic. Nawet patrzyłem filmik Hello. Nic. Kopiowałem jego tor jazdy. Nic. Więc o co tu chodzi? Tutaj mamy coś takiego jak drift ratio, czyli musimy nie dość, że szybko jechać, to szybko wbijać punkty. No generalnie dobra, ta próba jest do wyrzucenia, bo źle mi totalnie poszło. Widzicie? Mam tylko 70 średniej, a musimy mieć 170. Najwięcej miałem 150 tutaj. Spróbujmy jeszcze raz, ok? Dobra, dajcie mi się tutaj polecieć bokiem. Widzicie, musimy lecieć bokiem i zjebałem. Ok, to 3 razy sztuka. Dobra, wpadam w poślizg i staram się jak najszybciej jechać i jak najwięcej zdobywać combo jednocześnie. Ok. Ale widzicie, tu jest problem, bo już tutaj sporo tracę prędkości. Ile miałem? 100... 144, a potrzebujemy 170, więc próbowałem to zrobić, ale ciężko. Słyszałem, że ta próba ponoć jest jedną z najtrudniejszych w całej tej serii prób. Jedziemy fortunką i chyba musimy zrobić najlepszy czas 2 minuty coś albo minuta coś, ale Bardzo ciężkie i naprawdę musicie jechać jak anot. Albo jak to trzeci gracz na serwerze musicie jechać. Z ZR-ką też się... Tutaj też było łatwe, ale z tym się troszkę męczę, bo to startujemy od... To są te miejscówki, co spotykamy Emeta w San Andreas. To właśnie z tamtej miejscówki musimy dojechać koło cmentarza w Los Santos w mniej niż minutę. Tutaj, jak widzicie, Rotiform Challenge Set, czyli dostaniemy nowe felgi plus $500. Tak, to robiłem. No wiecie, spróbuję tam, pomęczę się jeszcze z tymi seriami prób. I myślę, że na pewno jakiś nagram odcinek taki podsumowujący moją opinię o serii prób. Jak na razie, jakbym miał teraz układać swoją opinię, to powiem tak, niektóre challenge są łatwe. Naprawdę są łatwe. 2-3 próby i zrobicie. Ale niektóre, tak jak te Buffalo, ja nie wiem. Ja nie wiem, dla kogo to jest stworzone. Dla takich chyba naprawdę takich, wiecie, ludzi, co troszkę mają czas, żeby pomasterować i przejść to idealnie, ale ciężko, ciężko. Chociaż w sumie, o, patrzcie, warsztat jest otwarty. Taka ciekawostka, warsztat jest otwarty. Mogę wam w sumie pokazać, jak się Fortunka zmieniła przez te 5 lat, bo wydaje mi się, że jeśli chodzi o tuning, to Fortunka to jest idealny samochód. Bo zaraz zobaczycie, co możemy z tą poczciwą Fortunką zrobić. Bardzo ciekawego. Tylko oczywiście, jeśli chcemy właśnie ją zrobić, tam dodać te wszystkie bodykity, te zderzaki, pamiętajcie, że są... Chyba jest jedna seria prób związaną z Fortunką i jak zrobicie tą serię prób z Fortunką, to odblokujecie te zderzaki. Więc proszę bardzo, tu są stare, to nieważne. To chyba też jeszcze jest stare, ale okej. Okej, tu już jest nowe, widzicie gwiazdka? Gwiazdka to znaczy, że musicie odblokować najpierw serię prób. Te wyścigi, zrobicie te wyścigi serii prób związane z Fortunką i macie to odblokowane. S13 możemy zrobić, S14, Nissan Silvia oczywiście, S15 możemy zrobić, Nissana 180 SX możemy zrobić w wersji Cookie, Chucky, nie Cookie, Zenki, Type X, A31, nie wiem co to, R32, no to wiadomo, Skyline, kolejny Skyline 34, Flash, G-Corp, C-West, to taka chyba firma tuningerska, nie? C-West mi się kojarzy, BN Sports, Rocket Bunny, Rocket Bunny plus Speeder, taka dokładeczka śmieszna, matowa, kolejny Speeder, ogromniasty. Zobaczmy, tylny zderzak.
To było, to było, to było, Cookie też było, Orion, ok. S13, S15, S15, wersja druga, Type X, A31, R34, SR Style, BN Sports, G Corp, C West, Rocket Bunny, Rocket Bunny, wersja druga. I możemy też zrobić wersję bez zderzaka, co ciekawe. Progi, jak wyglądają progi? Coś nowego jest pewnie, tak? Jest S13, S15, Type X, R34, SR Style, G Corp, C West, BN Sports, Rocket Bunny. Zobaczmy maskę. Ok, tu już jest nowe. Speed Hunter, G Corp, <laughs> Stolen again. Nice try, nice try with this one. Stolen again. No to widzicie, tutaj mamy lekką redukcję wagi, nie mamy maski, więc możemy pokazać 12 osób. 12 osób może zobaczyć, że nie mamy maski w Fortunce. I mamy piękny silnik V. To na pewno jest V, ale może V6? Ok, tu już się robi coś ciekawego. Popatrzcie, zmienił się totalnie silnik. Mamy filtr stożkowy, zaporkę mamy, akumulator nawet mamy. Ciekawe jakiej firmy. A, to nie jest jednak polska firma. Fajne, okej. Okej, kolejny silnik RB. Ciekawe, powiem wam, że dopiero teraz to zobaczyłem. Ok, typ świateł przednich. S13, jak widzicie. S13 wersja druga, trzecia, czwarta. Ok, tutaj mamy lekką redukcję wagi, widzę. S14 wersji Zenki, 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 Cookie, właśnie Cookie. Taka bardziej agresywna wersja. S15, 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 180, widzicie? Jak fajnie można teraz Fortunkę. Czekaj, Elegy? Czyli możemy przerobić Fortunkę na Elegy? Kurczę, może tak być, bo ostatnio na streamie to normalnie miała mindfucka. Gościu przyjechał jakimś takim samochodem, ja nie wiedziałem, co to za samochód. Okazało się później, że to Fortunka. Tak, S13 znowu.
Wloty powietrza to nas nie interesuje. Patrzcie, co się ciekawego dzieje z dachem. Okej, targa, no to była. To raczej też było. Chociaż komicznie to wygląda. Patrzcie. Okej. No, troszkę też się zmieniło. S15. 180. I A31. Szyby boczne, no to, że możemy usunąć szyby boczne.
More
Aha, i możemy lusterka też zmienić.
Don't tear it. More carrots. Where's Garrett?
Okej. Bardzo ciekawe. Retro mirrors. Okej.
From the west side.
Co ciekawe, teraz można też klatkę bezpieczeństwa malować, ale to nie tutaj. Aha, są też jakieś inne nowe klatki bezpieczeństwa.
Drives me.
Okej, to jest ciekawe. Popatrzcie. Nie mamy klatki bezpieczeństwa, ale mamy nowe fotele kubełkowe. I interior się totalnie zmienia. Wow.
Don't fry, don't fry, don't
Okej. Bardzo ciekawe. Aha, tutaj jest ten sam interior plus klatka bezpieczeństwa. Tutaj samo. Wow. Okej, tu jest inny interior. A nie. Nie, to jest ten sam. To czemu? Custom interior. No tu. Okej.
more carrots.
Wow. Kolejny interior, teraz S13.
More carrots. Where's Garrett?
Widzicie, inny kokpit, inna kierownica, inna tapicerka. I tutaj tak samo. Klatka bezpieczeństwa. Okej. Ciekawe. Wow. Fotele kubełkowe Bride. Znowu. Kierownica. Tutaj obrotomierz, jak dobrze pamiętam. Znaczy, dobrze pamiętam. Obrotomierz albo wskaźnik temperatury oleju, może? Oleju, wody? Nie wiem, zgaduję. Ale wow. Powiem wam, że ja też to na żywo teraz odkrywam, bo wcześniej na tego tak bardzo nie patrzyłem. Patrzyłem tylko bodykity szczerze w Fortunce, ale nie wiedziałem, że też można interior zmienić w Fortunce. Wow, totalne WW. Okej, no i plus tutaj, tak, tutaj taki banner. Okej. Spoiler. Sprawdźmy jeszcze jakieś spoilery, pewnie są też nowe. Tak, S13, coś takiego, S14, S15, Type X, Rocket Bunny, no Rocket Bunny, coś takiego.
Okej, GT, to w sumie można przerobić Fortunkę na jakąś wersję taką wyścigową. Fajne. Okej. Mhm. Ja cię kręcę. Nie ma co, teraz to się opłaca kupować 10 Fortunek i je przerabiać. Na wersji, jaką chcemy. Pewnie tłumiki też się zmieniły, są jakieś inne. Tak, okej. Mhm. Okej. No felgi to wiecie, nie pokażę wam wszystkich, bo niektóre mam zablokowane. Tak, na przykład NFS:SA w wersji trzeciej. No okej, no i ciekawe, co się stanie z bodykitami? No to to już znamy, to też znamy. To raczej nie. Okej, to samo, tylko widzicie, dokładka jest... Aha, przepraszam, to jest karbon. Okej, tu już się ciekawe rzeczy dzieją. Odivia, fix front. Mhm. Patrzcie, przód jest totalnie inny samochód. Inny samochód. Okej, a tutaj mamy cały bodykit z BN Sports. Ale czekajcie, w sumie można też BN Sports zrobić, wiecie, że kupuję wszystko oddzielnie. Przedni zderzak, tylny zderzak, progi. Albo też możemy kupić po prostu cały bodykit, nie? Okej, Rocket Bunny, pierwsza wersja. Rocket Bunny, druga wersja. Tutaj jest z dyfuzorem. Widzicie? Dyfuzor. Aha. No i tutaj dokładka z przodu. Aha. No tutaj też jest inny totalnie samochód. To jest jakiś w ogóle muscle car, bo... Oj, nie powiem wam, ale jakieś takie były przeróbki. Pamiętam, że jakiś japoński samochód i przerabiali front tego Japończyka na jakiegoś muscle cara. I ktoś tam driftował właśnie coś taką abominacją. I to właśnie coś na wzór jest podobnego z tym. No ale okej. I to był właśnie jeden z najlepszych samochodów, jeśli chodzi o tuning. Czy miałem rację? No wydaje mi się, że tak, bo wow, powiem wam, że żaden samochód nie ma takiego tuningu jak Fortunka. No chyba, że jeszcze może Elegy ma. Ale wiecie, już w sumie 20 minut nagrywania jest, a ja wam <laughs> prawie że nic nie pokazałem w tym odcinku, więc szybko będę skracać to wszystko ładnie. Ciach, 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 ciach. Szybko przejdziemy przez fortunkę, bo chciałem wam jeszcze pokazać troszkę tych rzeczy. Weźmy może moje Turismo wersji Batman. Chciałbym wam pokazać te kaniony tutaj. Patrzcie, mamy tutaj kaniony. To jest Bayside Heights. Proszę bardzo. Czy pamiętacie mój pewien film z NFS:SA, co prosiłem o kaniony? No to można powiedzieć, że się doczekaliśmy w końcu kanionów. Przejdźmy się chwilę tymi kanionami. Nie będę wam pokazywał całego tego Bayside Heights, bo liczę, że może po tym odcinku wbijecie i zobaczycie na własne oczy, jak to wygląda. A powiem wam, że naprawdę bardzo fajnie wygląda. Aż się prosi, by robić jakieś eventy związane z tym. Takie na zasadzie wojny ekip. No okej, to jesteśmy na razie w takim miejscu bardziej pod wyścigi. Tutaj chyba właśnie rozgrywają się URL, tak jak na ostatnim streamie. A ja chciałbym pojechać tam, gdzie są kaniony. Okej, można powiedzieć, że już jesteśmy. Mamy i te słynne kaniony. Popatrzcie. Ciekawe, czy da się zniszczyć barierkę? Nie da się. No ale proszę bardzo. To, co kiedyś marzyłem, żeby było na NFS sam. Teraz to już rzeczywistość. Mamy kaniony. Panie i panowie, mamy kaniony. Okej, tylko czasami są takie momenty, gdzie potrafi mi troszkę mi klatki potrafią spaść, ale generalnie jestem pozytywnie zaskoczony. Bardzo fajnie to zrobili i naprawdę to nie jest wcale jakaś takie małe kaniony, to nie są małe kaniony, patrzcie. Spore to są kaniony, bardzo spore. No okej, tutaj mamy bikiernieki, ale wydaje mi się, że chyba bikiernieki pokazywałem, więc zbytnio raczej bym nie musiał pokazywać. Ewentualnie pokażę przy najbliższym streamie, możemy to sprawdzić. Dobra, mamy kaniony, mamy nowe części wizualne, nowe bodykity, nowe serie prób. Co jeszcze? No okej, jeśli chodzi o chwilka, winyle. Mamy cholernie dużo nowych winyli. Powiem wam, że 15 dni, tak, już 15 dni tu gram. Pokończyłem niektóre serie prób i te serie prób niektóre dostawałem 15 vinyl pointów, 10 vinyl pointów. Chyba przez te 16 dni wydałem jeśli nie skłamać, 40 albo 50 vinyl pointów i do tej pory mam do odblokowania naklejki. A bardzo mi to zależy na tym, gdyż planuję też odcinek związany z winylami. Okej, tak. Join CC. W sumie nie wiem, o co chodzi. Custom what? I tak. Proszę bardzo, panie i panowie, mamy nowy tryb. Drift 2.0 oraz Canyon, ale jest problem. Canyon jeszcze nie jest dostępny. Podejrzewam, że Canyon będzie na zasadzie 1 versus 1, tak? Coś podobnego jak Carbon. Myślę, że to już niedługo będzie dostępne, bo już mamy kaniony. Kaniony już są od początku tego roku. Ale sprawdźmy Drift 2.0. O co tu chodzi? Aha, ciekawostka, Drift 2.0. Mamy też nową mapę. Palomino GP Track. Spróbujmy. Tutaj generalnie jest coś takiego jak Extra. Powiem wam, że nie wiem, o co chodzi. Dobra, ziomeczki, panie i panewki, mamy lekki problem. 10 minut minęło i się nie doczekałem. Niestety tego wyścigu nikt nie wbił, więc łap, łap, łap. Ewentualnie możemy zrobić próbę czasową na koniec tego odcinka. Możemy sprawdzić Drift 2.0 na streamie. Myślę, że będzie to łatwiejszy sposób. Ale chyba mi się wydaje, że sprawdzaliśmy na ostatnim streamie ten Drift 2.0. Generalnie o co chodzi w tym Drifcie 2.0 to, że... O, join sprint guys. Teraz. No, to już trochę za późno. Chodzi o to w Drifcie 2.0, że mamy teraz na środku ekranu punkty nam się liczą. Im szybciej jedziemy, tym więcej punktów dostajemy. Maksymalnie jest mnożnik razy 5, więc generalnie w Drifcie 2.0 już nie można robić tak zwanych bardzo, bardzo powolnych driftów, tak jak kiedyś się robiło. Nie. Tutaj musimy jednak troszkę już przyspieszyć, więc w sumie bardzo fajne i jak pierwszy raz zagrałem w Drifta 2.0, to wow. Muszę się od nowa nauczyć tej techniki driftowania, bo te moje samochody do driftu to się nie nadają już. No i też na Drifcie 2.0 możemy właśnie podriftować na tych kanionach, więc w sumie spoko rzecz. No ale niestety nie pokażę wam, bo nikt nie chciał wejść przez dobre 15 minut.
Na wyścig. No, tak jak powiedziałem, ewentualnie sprawdzimy sobie na streamie najbliższym z NFS:SA. Więc skończymy sobie tę próbę czasową i myślę, że to będzie koniec tego odcinka. Sprawdziliśmy sobie niektóre próby czasowe. Poopowiadałem trochę o tych próbach czasowych. Pokazałem wam mniej więcej fortunkę, jak się teraz zmieniła, ile można fajnych rzeczy z nią zrobić. Pokazałem wam kaniony. No, tego nowego trybu niestety nie pokazałem, no ale wiecie czemu. Ewentualnie też jest taka zagadka, bo teraz często jak jeżdżę po Los Santos, to mogę zobaczyć, znaczy da się znaleźć takie ukryte wyścigi, nie? Sprint, drag, street cross chyba taki ukryty. I to jest dobra zagadka, o co z tym chodzi, nie? Bo ja nie mam pojęcia, a o co z tym chodzi? Nie wiem. Może wy wiecie, o co chodzi. Jest takie 5 ukrytych wyścigów w Los Santos i jak podjedziemy do nich, to wyskakuje komunikat, że ta opcja jest niedostępna, czy jakoś tak. Więc dobra, możemy sobie zakończyć odcinek w tym miejscu, więc dzięki serdeczne za oglądanie tego luźnego odcinka, w którym tak w sumie podsumowałem, co się stało przez te 5 lat na serwerze. No powiem wam, że jeśli chodzi o content, to jest w cholerę rzeczy. To jest w cholerę rzeczy, żeby teraz odblokować. No wiecie, generalnie o co chodzi? No, starej gwardii nie ma, bo jak się już przekroczyło nad chyba 1,5 miliona RP, to już nie miało co się robić. Już w ogóle nie było pomysłu, co robić na tym serwerze. A powiem wam teraz, że jak wróciłem po tych 5 latach, mam prawie 3 miliony RP, ale mam w cholerę rzeczy do roboty. No wiadomo, tutaj nie maksowałem tych muscle carów, bo zbytnio się nie skupiłem na tym. No ale mam jeszcze Moonbeama do zmaksowania. Muszę teraz te nowe winyle odblokować, a tych winyli jest sporo, więc w tym odcinku wam nie pokazałem tych winyli, ale obiecuję, że zrobię odcinek specjalny, znaczy specjalnie z dedykacją właśnie dla winyli, więc w jednym odcinku sprawdzimy sobie wszystkie winyle, jakie teraz są na serwerze, a no jest ich sporo, jest ich teraz sporo, naprawdę, bo do tej pory je odblokowuję. Co jeszcze? No z tym unikalnym autem D. Nie wiem, ja nie wiem, o co z tym chodzi, ale pewnie niedługo też dostaniemy nowy unikalny pojazd w klasie C. Wiadomo, kaniony. No i ogólnie te serie prób, tak? Serię prób. Też jest sporo rzeczy do zrobienia, jeśli chodzi o serię prób.
Więc jeśli chodzi o kolejny odcinek, myślę, że coś się jeszcze na pewno pojawi, ewentualnie streamy. Tak jak mówiłem, na pewno muszę zrobić specjalny film o wyzwaniach. Taką moją w sumie opinię o tych wyzwaniach. Takie coś mi chodzi po głowie. Na pewno też będzie odcinek związany z winylami. I coś jeszcze, taki fajny, fajny film. Powoli tak gromadzę właśnie materiał do tego filmiku też z NFSA. Będzie to bardzo ciekawy temat. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie, bo to też trochę musi to zająć, bo zbieram, zbieram tylko ciągle materiały do tego właśnie. No nic, generalnie to tyle. Dzięki za oglądanie i widzimy się albo w odcinku kolejnym, albo na streamie. Siemano.